Siema, witam was, Busiarz Wojtek. Chciałem wam, y, busiarzom, kierowcom doradzić dwie sprawy, bardzo istotne i myślę, że będą potrzebne. Y, Pierwszy to jest właśnie druk na kolizję, wypadek, a drugie odnośnie tachobooka, powiem co i jak. Więc y, taki formularz załatwi wam albo boss, albo właśnie tak jak u nas jest ogarnięty Krzysiu, poprosiłem go i załatwił odnośnie spraw samochodowych, ewentualnie w drukarni, albo sami wydrukujecie, ale wtedy będziecie musieli pisać dwa razy. Najlepiej taki samokopiujący taki formularz, tak jak widzicie, prawa, lewa strona, e, najlepiej w kilku językach, czyli niemiecki, e, angielski, żeby był, francuski ewentualnie, zależy gdzie jeździcie. E, sprawca bierze kopię, e, poszkodowany bierze oryginał, e, podpisujemy i rysujemy, tak, i rozjeżdżamy się dziesięć minut. No, czas no, tutaj nieraz jest nam bardzo potrzebny, nie, nie mamy, e, wiadomo, e, takich znajomości języka czy cierpliwości, tak jak ja no, na moim przykładzie kiedyś we Francji e, zatrzymali się wszyscy na autostradzie, zahamowałem, gościu tam uderzył mi w klosz, klosz dziurawy, prawda, e, znaczek tylko mu się połamał, ale ile musiałem Francuzowi wytłumaczyć, a co ma być, a co nie być i tak dalej, no jak po francusku w ogóle, nie? No, także wypisaliśmy to dziesięć minut i się rozjechaliśmy, świetna sprawa. E, inny przypadek, jak w Niemczech stałem na placu, wchodzę na auto, żeby sobie tam towar spiąć, nie? Uderzenie czuję, wychodzę, oczywiście solówką w maski mi wjechał Niemiec. No i ten formularz właśnie wypełniłem, e, e, razem wypełniliśmy tego. I później Krzysiu mówi, że sprawa załatwiona, nawet ten Niemiec nie miał dowodu rejestracyjnego, bo nie trzeba wozić, ale wpisał nazwę firmy ubezpieczeniowej, swoje dane, numer dowodu, wszystko posprawdzajcie, prawda? E, I jak to mówię, dwie, dwie kopie są, no to bierzecie oryginał, jako poszkodowany sprawca bierze kopię i elegancko. Także to jest, myślę, ten, dobra rada i przydatna rzecz. Druga sprawa odnośnie tacho, bo wiecie, że różne są historie. Tam jeden opowiadał, że za brak tam dwadzieścia euro, inny tam kilkaset za źle wypisane, ktoś tam do domu dostał, nie? Nie wiem, jaka tam prawda była, ale powiem wam, że jeżdżę dziesięć lat i nigdy ani euro nie płaciłem za to. I zawsze jak jest kontrola, to mówię, że jeżdżę w systemie trzy na jeden, tak jakby trzy godziny i godzinę odpoczynku lub snu i tak dalej, tak jakby w systemie takim francuskim. I że dobra, napisał to coś tam, że głupiego udaje, że, że nie wiedziałem albo coś tam, ale powiem wam, że trzy kontrole miałem w ciągu jednego dnia, tak, w tym roku jakoś na początku, jak nie było, tak trzy kontrole. I powiem wam, że pierwsza kontrola, on mówi, że tam to problem, że tamto, ale przyszedł policjant, oddał mi dokumenty, nie, <clears throat> że mam to pisać, że do szefa, żeby mi to kartki dał. No dobra, no. I tego, no i nie zaproponował mi żadnego mandatu, nic. Drugi stary tam, że mówi, o to, to, to Bóg muszę sobie kupić i przyniósł mi kartkę, ja wypisałem. No i oddaję mu tą kartkę, bo głupiego udaje, nie? A on mówi, że nie, że mam następne dni, a gdzie? No on mówi, że mam sobie kupić tą, albo od szefa wziąć tą, tą książkę i pisać, nie?
I tak, o, wywalę zaraz do, do kosza. Ale też nic nie mówię o mandacie, mm, że mam płacić, czy cokolwiek, nie? Że przyjdzie do domu, nic, nie? I trzeci raz babka mi ściągła, ale tylko C M R sprawdziła, gdzie jadę, to tamto, nic się o ta bucha nie pyta. Nie wiem, czy tak trafiłem, czy po prostu oni nie mogą e, dawać mandatu za to, e, ale mam święty spokój, nie będę tego pisał i, i tyle, nie? Taka moja rada, żeby tego nie pisać, e, w, jako solidarnie po prostu e, nie piszmy tego, nie na twardego, że nie i, i tyle, nie? Także dzięki za wysłuchanie, suba, lajka, dzięki, pozdro, cześć i nara i widzimy się, nie? A jak?